I do, them no more things I say them no more changes come.
Jedziemy na ryby! Szybkie śniadanie.
What's life? Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me, stop telling me, stop seeing me. It's my life.
My life. Do Nysy.
Tylko mała sympatia sprzed lat. Mijam na poczcie i widzę, jak zbladł.
Witam wszystkich, niedziela, troszkę napadało dzisiaj śniegu, a wybraliśmy się dzisiaj z Grzegorzem,
Cześć wszystkim.
który jest po covidzie, no jest bardzo mu ciężko chodzić, ciężko oddycha, także ja go wyciągnąłem, żeby po prostu trochę się dotlenił z domu. Raczej taki bardziej dzisiaj będzie spacer niż wędkarstwo, ale jak już jesteśmy nad tą wodą, prawda, to te wędki trzeba jednak zarzucić, prawda Grzegorz?
No dokładnie.
No pogoda jaka jest, tak, pogoda jaka jest, jaką widzicie, trochę pada deszcz, trochę śnieg.
Spacer bez wędki to nie spacer.
Oczywiście rzeka Nysa, tu jest elektrownia na rzece, a tam to jest jezioro Otmuchowskie. Tu widać wał. Także co, spróbujemy dzisiaj za kleniem, za okoniem, za jaziem, za każdą rybą, którą można teraz o tej porze łowić.
Za leszczem.
Oczywiście tablica informacyjna. Piękna elektrownia, dużo ptactwa. Wow. Obręb ochronny połowu i czynności szkodliwych dla ryb wzbronione. Czyli od tego miejsca możemy łowić, tak? 50 metrów od tam. Oczywiście nam kaczki już wszystkie ryby wypłoszyły, ale jest tutaj pięknie. No to co? Zaczynamy. Zerkamy koło tej elektrowni. Co się tu dzieje? To taki widać próg zwalniający jest. Ale tu ptactwa. Ale ryb nie widać, nie? Proszę.
Nie, nic nie widać.
Pewnie te ryby są pochowane w tych wnękach, gdzie turbiny, woda dotleniona. Musimy zejść tam niżej.
<laughs> Jak je słychać tam ze środka.
<laughs> Śmieją się z nas.
Tak.
<laughs> Kaczki.
Jak ten clown z tego horroru, nie? To tam...
Dokładnie. <laughs> No dobra, zobaczyli dwóch wędkarzy, że liczą, że coś złowią.
To one się z nas śmieją.
<laughs> Dobra, schodzimy tam poniżej.
Co za burak o tej porze w domu.
No i spróbujemy. <laughs> Nie da rady łapać. Tu jest za płytko, tu jest główne koryto rzeki, ale trzeba przerzucać przez łachę, także nie ma sensu.
Zobacz, jak fajnie możemy teraz pokazać dropshota.
Nie wiem, czy będzie widać.
Ciężarek w miejscu. Przynęta sobie tutaj szaleje.
A, nie widać za bardzo. Dobra, zwijamy się stąd, jedziemy dalej. Ło!
Stara miejscowa. Rzeka Nysa. Tam nic nie brało, w ogóle ciężkie były warunki. Tu widzę nawet mniej śniegu jest. Także co, niski stan wody. Nawet tą wyspę widać. Oczywiście zgodnie mówimy, gdzie są tablice. Wejdziemy na tą wysepkę i to obrzucamy te miejsca. Myślę, że coś złowimy. Grzegorz siedzi w samochodzie. A tu rzeka zamarznięta. Podziwiam. To co, schodzimy tam na dół i jakieś garbusy z pewnością wyciągniemy. Zaczynamy. Tu jest tablica informacyjna, że od tego miejsca możemy śmiało wędkować. Czyli od tego znaku łowimy. I tak troszkę poniżej zejdziemy na te wysepki. No jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Fajna, fajna to miejscówka. Bardzo lubię tu łowić. Tu w tamtym roku i 2 lata temu, i 3 lata temu jakieś okonie, szczupaczki tutaj występowały. Także fajnie tu jest. Zobaczymy. Na tą porę roku nie spodziewam się dużych ryb i <laughs> fajnych. Oby były te małe nawet i będą cieszyć. Dawaj wyhaczone. Pokaż, jak się dzisiaj łowi, Grzesiu. Damy radę. Pięknie, pięknie. Wow. To jest ta wysepka, że za chwilę się udamy na nią. Tędy bokiem przejdziemy, na nią wejdziemy. Także jest niski stan, bardzo czysta woda. I to lubię. Kryształ, że tak powiem.
Mordo, ale chodź, idziemy sobie kawałeczek dalej.
No dobra, dobra, tutaj jest od tego znaku, no.
Bo tutaj jak jest znak, żeby potem, żeby być na równo ze znakiem, bo tu jest lód i potem będzie problem.
Spoko.
Chyba że my sobie wejść na tą wyspę chyba.
Spoko. No i tak będziemy tu, wejdziemy na tą wyspę, ale tutaj chcę jeszcze spróbować, wiesz, obłowić. Tu fajne okonie zawsze garbusy na tej skarpie stały. Tu są ogromne kamienie. Także między tymi kamieniami na pewno jakieś okonie będą stały. I to za chwilę...
No tak, ale tu jest ten lód. Nie wiem, jak my tutaj sobie
Nie, nie, lód jest tutaj. Tu można łapać. Dobra, zaczynamy. Pierwsza rybka. Co to będzie? O, ładny garbusek. No śliczny. Ja cię kręcę. Także udało się. No, nie wiem, czego tak dźwignę. No piękny. Piękny garbusek. Można powiedzieć cały dzień za tą rybą i w końcu się udało pod koniec dnia. Na taką oto gumę. No, taki z 25. Może więcej. Ale piękny. No to co, do wody ryba z powrotem?
Panie Grzegorzu, piątka. Łapiemy dalej. Teraz Grzegorz coś złapał fajnego? O, jaki ładny, piękny. Wow, ale śliczny, jakie kolory. Piękny okoń. Brawo, Grzegorz. Ale czerwone płetwy ma. Śliczny.
Wybarwiony jest masakrycznie.
Strasznie wybarwiony, nie? Wow. Fajny Grzegorz. No i znowu kolejna ryba Grzegorza. Oczywiście pokazuję, jak się łowi. O, ale śliczny. Patrz, jakie one kolory to okonie mają. No brawo, ale piękny. Piękny. Grzegorz, pokażesz go też?
No.
Śliczny, gratulacje.
<laughs> Ale się a patrz jak zacisnął.
No widzę właśnie. Jakie płetwy czerwone.
A takich kolorów to już dawno nie widziałem.
Ja tak samo. To świadczy, że raki są, nie?
No czy ja wiem. No już.
Brawo. No i znowu kolejną rybę złapał Grzegorz. Jedzie z tym koksem, że tak powiem.
Łowić to trzeba umieć.
A ja. <laughs> O, Grzegorz coś pięknego złapał. Kolejny raz. <laughs> O, ale śliczny. Aż to muszę wam pokazać.
Jest niesamowity. Niesamowity czuły.
Piękny.
Najmniejsze kliknięcie wszystko na profilu.
Wyhaczone to wyhaczone, co? Dobra, ja robię sprzęt, bo przed chwilą zerwałem. O, wiążę gumę. Główka 0,5 grama. Łowimy dalej, a za chwilę będziemy jeść nie kolację, może kolację już w sumie o tej porze. Robi się powoli ciemno, rozpalimy ognisko i coś ciepłego, gorącego zjemy. A teraz żeberka w kapuście. Na koniec dnia coś gorącego. Uuu, piękna sprawa.
Grzegorz dzisiaj był bardzo dobrym wędkarzem. Piątka.
Weź mi nawet nie mów.
Gratulacje, Grzegorz, pokazał jak się łowi.
Co? Jemy.
No. Także to się podgrzeje. Zjemy coś ciepłego. Myślę, udany dzień.
No co?
No pewnie raczej lepiej nad wodą niż w domu, prawda?
I zobacz, najlepsze jest to, że przewaliliśmy tyle wody, taki kawał żeśmy przeszli, a łowiliśmy <laughs> na 3 metrach kwadratowych, nie?
No. No. <laughs> Ale i tak fajnie było. Także się jeszcze raz połączymy z wami. Pokażemy wam, co dobrego dzisiaj będziemy jedli. O, coś nam tu gaśnie. Ale i tak był udany dzień. Piona Grzechu.
Zajebiście.
Zawsze miło spędzony czas nad wodą. To jest to, co najbardziej lubimy. Prawda?
No dokładnie.
Także jest klimat nad wodą. Po całym dniu coś dobrego się należy. Żeberka w kapuście z warzywami. No piękna sprawa. Da się? Da się. <laughs> A ten co tam wyprawia? A, drzewo zbiera. Do ogniska. Także już żeberka dochodzą. Są już naprawdę, że tak powiem, bardzo mięciutkie, że się rozwalają. O! Nad wodą takie rzeczy to naprawdę bardzo smakują. Dzień dobiega końca. Grzegorz jeszcze walczy nad wodą. Coś próbuje złapać. Ja już sobie dałem spokój. Bardziej mnie interesuje teraz te jedzenie niż łowienie. I naprawdę wierzcie mi, bardzo miło spędzony dzień nad wodą. W towarzystwie kolegi, przyjaciela, że tak powiem. Z wyhaczonych, <laughs> z Grzegorzem. No sprzętu testowaliśmy bardzo dużo. Padły tam parę rybek. No to co, może jeszcze dzisiaj ten film jeszcze wstawię, dzisiaj jest niedziela. I jeszcze wam nakręcę, jak będziemy to spożywać, to jedzenie. Także co, do następnego razu. Na razie. Także już jest gotowe. I teraz smakuje. Uwaga. Kapusta kiszona z warzywami i z żeberkiem nad wodą. Uwaga. Grzegorz pycha. Udało się. Coś pięknego.
Mieszak skwierczy.
Dawaj sobie mordo, jak tu sobie jemy.
<laughs> A jak mam jeść, jak kameruję?
Jeszcze... Ty nie masz kamerować, tam się kameruje.
A tam się kameruje? <laughs> Nara.